Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj na warsztacie ponownie reflektor do motocykla KTM 990. No ta taka popularna gruszka. Kolejny raz w nieco innej wersji tym razem, dlatego postanowiłem nagrać tutaj osobny filmik. W sumie jedyną taką zmianą jest ta górna część. Zamiast takiego projektora z czterema diodami użyliśmy teraz takiego, no ciężko to nazwać, takiego elementu jakby z dwiema takimi ćwierć soczewkami, takimi talarkami. Zwał to jak zwał, są to jakby takie dwa grube krążki. Tutaj dookoła oczywiście zabudowane taką maskownicą, a poniżej jest oczywiście standardowo soczewka bilet, no i ta podkowa. Zaraz sobie omówimy, jakie funkcje tutaj to spełnia. Reflektor oczywiście przemalowany całe wnętrze na czarno. Tak jak widzicie, od zewnątrz praktycznie żadnych zmian, może tutaj poza delikatną zmianą instalacji z tyłu. Tutaj już instalacja nie wchodzi do tego górnego korka, tu jest to wejście przerobione na odpowietrznik, a cała instalacja wchodzi tutaj, tutaj jest usztywniona dodatkowo, a to miejsce od żarówki postojowej jest tutaj zamknięte. Z ciekawostek powiem, że to jest reflektor z USA w wersji amerykańskiej i on został do nas przysłany faktycznie ze Stanów i tam wróci. Także no, jak widzicie, coraz, coraz większe zasięgi mają te nasze usługi. Zdziwiliśmy się generalnie, ponieważ ten reflektor w wersji amerykańskiej jest nieco inny, znaczy obudowa i klosz są takie same, ale tak jak wspomniałem, ta postojówka jej tutaj nie ma, tylko w oryginale w amerykańskim nie jest reflektor na żarówkę H7 i H3, tylko na górze jest żarówka pozycyjna, taka mała, a na dole mamy żarówkę H4, także wtedy mamy mijania i drogowe tutaj na dole, a pozycja na górze. Tak jest to zrobione w tej wersji amerykańskiej, jest po prostu inny odblask w środku. Pomimo tego, że jest tak zrobione, to i tak obudowa posiada tutaj otwór, on oryginalnie jest zaślepiony takim beznadziejnym korkiem tylko i ramka też ma wycięcie pod żarówkę postojową, chociaż my to wycięcie oczywiście zawsze zaspawujemy. Nie wiem, czy to będzie widać, zaspawujemy i cała ta ramka jest malowana, także widzicie taką strukturę. Także tego oczywiście nie ma, bo to głupio wygląda. Cała reszta poza tą ramką jest w czarnym metaliku. Tak jak widzicie, ta maskownica i te górne elementy. Tutaj nie, po konsultacji z właścicielem zrezygnowaliśmy ze światła do jazdy dziennej, więc mamy tutaj tą podkowę pełniącą funkcję żarówki pozycyjnej w oryginale, czyli jest to nasza pozycja, a ten element na górze to jest dodatkowe światło drogowe oraz oczywiście soczewka bilet produkuje nam światło mijania oraz takie to właściwe światło drogowe.
Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zrobić z tego górnego elementu światło do jazdy dziennej, ponieważ on się do tego jak najbardziej nadaje i możemy to zrobić także w ten sposób. Trochę jest tutaj też różnica w kostce, oczywiście inne ułożenie pinów, inna ich ilość, bo żarówka H4 no, potrzebuje tylko 3 piny, a nie tak jak było to wcześniej dla dwóch żarówek 4. Poza tym nie ma żadnych zmian, regulacja jest tutaj góra-dół i tak naprawdę nic więcej nas nie interesuje. <clears throat> I tak to wygląda. No tak jak wspomniałem, wersja USA. Ja go teraz podłączę, jeszcze pokażę Wam, jak świeci. No dobrze, podłączyliśmy. Także tak jak wspominałem, ta podkowa jest naszym światłem pozycyjnym akurat w tym przypadku. No i wygląda to w ten sposób. Myślę, że każdy wie, jak to działa. No a po włączeniu światła mijania, no to mamy i soczewkę, i tą naszą podkowę. Wygląda to w ten sposób. No i teraz jeszcze po uruchomieniu światła drogowego, no to soczewka przestawia nam się w tryb światła drogowego. To może być słyszalne prawdopodobnie. O, rozpięło się. Dobra, a przy świetle drogowym mamy te oba elementy oczywiście świecące razem. Nie ma tutaj jakichś wielkich fajerwerków. Generalnie chodzi tylko o to, żeby pokazać ten element, który jest inny niż ten, który używaliśmy do tej pory. Jest to oczywiście opcja. No cóż, to by było na tyle i trzymajcie się, cześć.